Cześć, jako że i wy lubicie koreańską tematykę i ja, i ostatnio byłam w Seulu kolejny raz, to mam dla was kolejną odsłonę makijażu koreańskiego. Troszkę jednak innego i to coś, co wpadło mi mega w oko właśnie na evencie. Widziałam kilka dziewczyn pomalowanych w ten sposób. Strasznie żałuję, że nie zrobiłam im wtedy zdjęcia, bo myślałam, a znajdę jakiś podobny makijaż online i okazało się, że nie znalazłam jednego takiego konkretnego makijażu, ale wkleję wam tutaj garść inspiracji tego typu. Co tutaj będzie takiego ciekawego w tym wszystkim? To w ogóle cała dolna powieka, która będzie zrobiona w zupełnie inny sposób, czyli mega rozświetlona i wybrokacona, prawie cały dół i lekko przedłużony, tak jakby kreska rozmyta, brązowa, zmieniając kształt oka. Zrobię też kreskę z cienia, które Koreanki bardzo często robią. No i oczywiście kilka tych takich fajnych, ciekawych atatów tutaj, wysoko róż, proste brwi i tak dalej, coś co jest mega urocze, a bardzo charakterystyczne. I to wszystko będzie wykonane polskimi kosmetykami, bo da się, bez problemu. Teraz lusterko. Lecimy. Zacznę od twarzy i kremu BB Rosie, który to marka jest polska. Ona jest z Contigo i właśnie ma takie wkuszonie kremy BB. Ja go nałożę gąbką, bo tak mi po prostu wygodniej, ale właśnie z tej poduszeczki. Delikatna konsystencja, piękny, delikatny, pielęgnacyjny zapach. No i naprawdę fajne krycie, bo ja tego produktu biorę naprawdę niedużo. Też będę go nakładać tak, żeby nie zrobił mi machy, bo Koreanki bardzo lubią, żeby ich skóra była mega świetlista, wręcz się świeciła, błyszczała, o tak, żeby jednak tam było ją widać, że jest ta skóra, a nie, że są produkty, które ją zakrywają. Korektor. Wybrałam ten z Catrice. On mówi, że jest mocno kryjący, że jest tam liquid camouflage, ale nie jest jakimś super mocnym kamuflażem. To jest lekki, nawilżający korektor, bardzo ładnie się sprawdza w tej okolicy i po prostu jest git. W Korei bardzo rzadko są dostępne pudry sypkie. Zresztą u nas do całkiem niedawna też nie były zbyt, wiecie, liczne. Ja użyję odrobinę pudru ryżowego MOIA, ale naprawdę, naprawdę niewiele, tylko w strefie T, tak żeby nie świecić się tak bardzo mocno. I słuchajcie, zrobię to pędzlem. Chyba po raz pierwszy będziecie widzieli w życiu, jak pędzlem nakładam puder, ale dzięki temu ta aplikacja jest jeszcze lżejsza i delikatniejsza. Zostawienie takiego po prostu kremu BB u mnie sprawiłoby, że wyglądałabym naprawdę jak... Słuchajcie, nie ma tak błyszczącego rozświetlacza. One też się oczywiście matują, ale bardzo często dokładają po prostu odrobinę kremu BB w miejscach, gdzie się mocniej świecą, więc zabierany jest ten błysk taki nadmierny skóry, a jest dodawany taki blask, który mokry krem BB po prostu daje. Okej, mamy to.
Jest pięknie nadal. Delikatnie bardzo się wykonturuje. Konturowanie jak najbardziej już zaczyna być tam widoczne i zaczynają być widoczne też produkty konturowania ze względu na wpływ zachodu. Użyję do tego z tej palety, gdzie można choose what I want. Wibo, troszkę bronzerka, ale niewiele. Tylko tutaj, tak przy uchu. Lubię często zakładać takie bardzo czarne okulary, że ja wiem, że ludzie nie wiedzą, gdzie mam skierowane oczy i wtedy podziwiam ich twarze i kształty ich twarzy, które im natura dała, takie jak dosłownie ścięte jak diamenty, że mają tutaj takie tu, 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 takie piękne policzki w ogóle wystające. Róż! Magic Frog, bardzo śmieszny produkt marki Lovely. I wklepywane róże, róże w poduszkach, róże w płynie, tinty używane jako róże. Jest mnóstwo takich opcji. Róż to jest jeden z takich kochanych. Róż i tint do ust to są dwa takie bardzo kochane produkty, jeśli chodzi o Koreę i Koreanki. A to jest taki produkt z Lovely, który pod wpływem ciepła skóry i pH skóry zmienia też kolor na różowy. I ja właśnie takiego użyję. I wklepię go paluchem. I źle to zrobiłam, bo wiecie co? Od razu pojechałam i zrobiłam to tam, gdzie ja bym normalnie sobie wklepała róż. A ja chcę dzisiaj go dać bardzo wysoko koło oka, więc poczekajcie chwilę, muszę go zmyć. Drugie podejście, więc lecę tu. Właśnie tutaj miały ten róż dziewczyny, o Boże. I on był taki dosyć mocno, był stąd taki rozlany. Ale tu był przede wszystkim, pod samym okiem. I rozlewał się na boki. Zrobię teraz brwi. Wybrałam kredkę Wibo, ona jest bardzo spoko. To jest taka grubsza kredka. Mój kolor to 2. No i robię brwi totalnie na prosto. Ale już się od jakiegoś czasu przyzwyczailiście, że takie robię. Może nie zawsze, ale po prostu od tamtego testu, tak naprawdę, bo wtedy zrobiłam to serio po raz pierwszy, aż tak. Naprawdę mnie to mega urzekło. Zobaczyłam, jakie dają delikatności na twarzy. To jest naprawdę śliczne. Delikatności i młodości. Jeszcze wam opowiem właśnie fajną anegdotkę. Myślę, że to może być ciekawe dla was, bo czekając na Rihannę, na cały jej show i to wszystko, było opóźnienie 3 godziny. Ludzie, co ci, że tak powiem, bardziej otwarci, rozmawiali ze sobą, a że było tam mnóstwo Chińczyków i Koreańczyków, no to ja byłam dla nich ciekawa, oni dla mnie ciekawi, więc bardzo często sobie rozmawialiśmy. I wiecie, i o make-upie, i o życiu, po prostu o wszystkim. I oni byli zafascynowani i nie mogli uwierzyć. To nie była jedna grupa, to było dużo pojedynczych różnych osób niezwiązanych ze sobą. Nie mogli uwierzyć, że my w Europie jesteśmy tak, w Polsce w ogóle, no mówiłam o Polsce, ale też część tych rzeczy tyczy się Europy, że jesteśmy świadomi tych azjatyckich trendów i pielęgnacyjnych, i makijażowych, że wiemy mniej więcej osoby, które są, wiecie, zafascynowane w ogóle pielęgnacją i makijażem, no bo to trzeba w ogóle się interesować kategorią, że my wiemy, co to jest koreański makijaż. Jak ja im pokazałam odtworzenie swojego makijażu, to oni się czuli tak niesamowicie, tak niesamowicie się czuli, że kompletnie się tego nie spodziewali, że kogoś może to interesować, fascynować na tyle, żeby w ogóle to robić, odtwarzać, analizować te ich style w ogóle w makijażu i te rzeczy, że dla nich to się wydało nieprawdopodobne po prostu. Co mnie z kolei zaszokowało. Fajnie jest rozmawiać po prostu z ludźmi, fajnie jest wymieniać się i ja kocham inne kultury i powiem wam, że często zaskakuję innych ludzi, którzy są z danego państwa, z danego miejsca, pozytywnie tym, że wiem, gdzie jestem i że wiem, na czym polegają ich reguły i że są one fascynujące i są piękne. Są inne i są piękne po prostu w swojej inności. Na maksa, na maksa je szanuję i fajnie jest być po prostu świadomym tego dzisiejszego świata, zwłaszcza teraz, kiedy podróżowanie jest tak bardzo możliwe i otwarte. Troszkę zagubił mi się tutaj ta końcóweczka, więc ją tutaj, że tak powiem, wyczyszczę pędzelkiem. Nawet je jeszcze troszeczkę pogrubiłam tutaj od góry, żeby wydały się właśnie takie grubiutkie i równe. Wyglądają jak grubiutkie dżdżowniczki. Tak miało właśnie być. Teraz użyję odrobiny bazy na powieki. Ja mam tą z Bell, która delikatnie ja tutaj rozświetla, ale bardzo subtelnie przede wszystkim ma przyczepić nam cienie. I cieniowania u Koreanek nie widziałam nigdy takiego mocnego. Rzadko się spotyka jakieś smoki czy coś takiego. Kolory głównie są naturalne, brzoskwiniowe, brązowe i też różowe. Wcześniejszy makijaż zrobiłam w brzoskwiniach i bardziej po tej takiej lekko pomarańczowej stronie. Dzisiaj jest bardziej różowo. Użyję z paletki Coral Glam Shopu koralowego koloru, ale użyję go strasznie, strasznie mało. Zanurzam pędzel 3 razy w koralu i 2 razy w jasnym macie i tutaj przyciemniam cały zewnętrzny kącik oka. Sam koral byłby za intensywny, dlatego go delikatnie rozjaśniam, rozcieńczam. To ma być taka duża plama koloru. Nie skupiam się tylko tu, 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 tylko spokojnie jeżdżę nim, cała praktycznie połowa powieki i zagłębienie tutaj ma w nim być. Kilka ruchów i tak naprawdę po sprawie. O tak, w ten sposób. Tego jasnego matu daję też trochę na środek powieki.
Jednej i drugiej. Z powrotem mieszam koral z jasnym matem i tutaj daję wewnętrzny troszeczkę kącik oka, żeby ono też tutaj tak było wykonturowane, lekko wyszło do przodu. O, w ten sposób. To są bardzo duże subtelności. Subtelności na maksa. To są takie małe zmiany w ogóle w kolorach. Tutaj ciutkę jaśniej, tu trochę inaczej. Widziałam, że właśnie tak, w taki sposób bardzo delikatny przechodzą kolory właśnie na oczach tam u dziewczyn. Teraz zrobię ten śmieszny trik z dolną powieką. Wezmę pędzelek ścięty skośny, bardzo ciemnobrązowy cień. I nim wyciągnę, słuchajcie, taki śmieszny kształt. I przedłużę tutaj, o, przedłużę tą powiekę. I mniejszą kuleczką, o taką, go rozmarzę. Strasznie mi się spodobał ten myk i widziałam u kilku dziewczyn. Wyglądało to naprawdę pięknie. Tak zupełnie po prostu inaczej. Tym samym pędzelkiem robię kreskę na oku. O kurde, jaki niepigmentowany, dobra. Muszę uważać, to ma być bardzo subtelna kreska. Muszę rozmyć. Wyszła mocno. Biorę trochę koralu i tego poprzedniego cienia, żeby ją mocniej rozmyć. Jestem nieprzyzwyczajona, że ma być lekko. U mnie wszystko jest zawsze tak mocno. Mocno, wyraźnie. I wyciągam jaskółkę, która jest zgodna razem z tym moim przedłużeniem. I rozmywam. Myślę, że chcę to jeszcze wydelikatnić, więc złapię za ten ciepły brąz i jasny mat i nimi rozmyję tutaj tą kreseczkę jeszcze bardziej. I teraz brokacisko, brokacisko. Słuchajcie, najpierw użyję mniejszego brokaciska z palety Vanessy. Mniejsze brokacisko użyję tutaj w tym kolorze takim złoto-różowo-brzoskwiniowym, więc precyzyjny mały pędzelek i lecimy z tym brokaciskiem. I ono leci tak od tutaj wewnętrznego kącika po tutaj aż to tutaj cieniowanie. I dużo bardzo dziewczyn miało. Właśnie tak na maksa tutaj rozświetlone 3/4 dolnej powieki. Tego możecie tak dobrze nie widzieć w kamerze, bo to jest coś, co bardzo dobrze widać w świetle naturalnym, a w kamerze się gubi. Ale żeby ten efekt wzmocnić i żeby był mocniejszy, to mam krem brokatowy od Hani z Glam Shopu. Na patyczek z wieczka nabieram te oczka o małej i średniej wielkości. Pomijam te duże, bo one są naprawdę wielkie. I przyklejam na całej tej dolnej powiece.
Aż do wysokości tęczówki. I można delikatnie przemieszczać, nie ma problemu. No. Świeci. Świeci tak, jak miało świecić. Teraz mi się podoba. <laughs> Tuszuję rzęsy i wybrałam tusz taki, który jest ze szczoteczką silikonową z Eveline, bo takie bardzo często można właśnie spotkać w make-upowych brandach koreańskich. One po prostu dokładniej rozczesują rzęsy też. Potrafią je unieść. Koreańczycy bardzo często stosują zalotkę, bo ich rzęsy są naturalnie proste. Na evencie dużo dziewczyn miało właśnie doklejone takie ładne rzęsy, takie raczej po tej naturalnej stronie i ja właśnie takie wybrałam. Wybrałam takie z Blend It, takie, które są lekko z wywiniętą końcówką, takie o, postrzępione, fajne, nie obcięte na równo. Żeby wszystko tak pięknie grało kolorystycznie, do tego Magic Froga też użyję na usta, ale żeby zrobić takie ładne, rozlane, takie pogryzione usta, użyję najpierw odrobinkę podkładu na Beauty Blender i po ich brzegach przejadę. I Magic Frog prosto na usta. Robię to kilkoma warstwami, żeby ładnie zbudować ten gradient. Zawsze zaczynam wklepywanie od tej wewnętrznej strony i potem delikatnie buduję na zewnątrz. Minimalnie powiększam ten sam dzióbek w górnej wardze, a resztę już robię delikatnie. Zawsze jak trochę jest za dużo, to zawsze można skancelować gąbeczką. Skancelować. To brzmi od razu tak poważniej. Usunąć, pozbyć się, skancelować. Róż. Oto ja. Zrobiona w wersji koreańskiej, polskimi kosmetykami, w troszeczkę innej odsłonie. Takiej bardziej imprezowej, odważnej, ale też właśnie na maksa azjatycko-klasycznej, można powiedzieć. Także zachęcam Was do klikania w playlistę z koreańskimi moimi filmami, bo jest już ich trochę. Testy produktów, makijaże, Śmiało, śmiało. Jest tego sporo.